Dzień dobry, witam w kolejnym wydaniu Rozmowy Tygodnia. Naszym dzisiejszym gościem jest Damian Michalski, wokalista zespołu Nadmiar. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
To nie wasza pierwsza wizyta w Kętrzynie. Graliście u nas w 2012 roku, ale wtedy na amfiteatrze w plenerze. Więc pytanie, czy lepiej gra wam się w otwartych przestrzeniach, czy może w miejscach kameralnych, takich jak City Club?
Myślę, że biorąc pod uwagę opinię tutaj każdego członka zespołu, to jest nam to bez różnicy. Wychodzimy z założenia, że no wszędzie trzeba dawać siebie wszystko i ze względu na warunki akustyczne, czy to jest dwór, czy to jest klub mały, duży, to no gramy tak samo po prostu. I myślę, że wychodzi nam to jakoś tam w miarę dobrze. <laughs>
No, nie mogę o to nie zapytać. Co cię skłoniło do wzięcia udziału w The Voice of Poland?
Długa historia.
Posłucham.
Ogólnie Łukasz Piosik, to były chyba jakieś rozgrywki piłkarskie, Mistrzostwa Europy czy coś takiego. Prawda jest taka, że pojechaliśmy prosto z fiesty po wygranym meczu, czy zremisowanym chyba z Rosją. I to była ostatnia opcja, jeśli chodzi o castingi. No, załatwiliśmy kierowcę tak z miejsca, 4 rano, pobudka i heja, no tak jakoś tam poszło. Jakoś tam pozytywnie przeszedłem te precastingi, no i poszło, no.
Walczyły o ciebie dwie kobiety. Edyta Górniak częstowała cię krówkami. Nie skusiło?
Ogólnie to nie jedyne kobiety z tych dwóch, jeśli chodzi. <laughs> Nie no, to wszystko wiadomo, tam chodzi tylko o dobrą zabawę i no, krówka nie była zbyt dobra, ponieważ zaraz skonfiskowano mi ją po wyjściu ze studia. Oczywiście wiadomo przez kogo, przez narzeczoną, <laughs> także za bardzo się tą krówką nie nacieszyłem. Ale przygoda super, nie powiem, że nie.
I nie żałujesz swojej decyzji? Wiele się zmieniło w twoim życiu?
Powiem szczerze, że tak, dużo. Nawet powiedziawszy, że dużo, ponieważ byliśmy na etapie nagrywania płyty i wydania jej. I to też dużo ludzi skłoniło właśnie do kupna tej płyty. Moje nazwisko stało się bardziej rozpoznawalne. O czym w ogóle mi się tam, na czym mi, że tak powiem, nie zależało zbytnio, bo wiadomo, jesteśmy zespołem, a nie zależy mi jakiejś tam karierze solowej i żeby jakoś górowało moje nazwisko, nie wiadomo jak. Jesteśmy Nadmiar i tak myślę powinno zostać. Nawiązałem teraz współpracę też z Markiem Kapłonem z TSA. Jesteśmy w trakcie przygotowywania płyty. Kolegi w studiu, w Axis Studio w Pile.
I no, to wszystko jakoś nabrało rozpędu. Jeszcze póki co pracuję, muszę pracować, <laughs> ale wszystko idzie w dobrym kierunku i no, jest dobrze.
Jak sam powiedziałeś, twoje nazwisko stało się rozpoznawalne. Koledzy z zespołu nie zazdrościli, nie było przytyków, złośliwości?
To znaczy nie, myślę, że tutaj jeśli chodzi o Sławka Szpota czy Maćka Maciołka, naszego basisty, jego brat świętej pamięci Przemek Maciołek, gitarzysta z zespołu Polucjanci. No, jako muzycy są też rozpoznawani w tym gronie właśnie blues rockowym, bo w takim klimacie się pokazujemy, utożsamiamy się z tym i no jakoś nie ma tu żadnej rywalizacji. Bardziej nawet kładziemy nacisk na to, żeby promować naszą młodziutką perkusistkę. I tutaj naprawdę nie ma żadnych jakichś tam, nie wiem, problemów z tym, kto, gdzie, jak, ile jest pokazywany, czy ten. Jesteśmy zespołem i tak po prostu jest.
Czyli z perspektywy czasu sądzisz, że programy typu talent show są warte zainteresowania ze strony młodych, zdolnych ludzi?
Myślę, że jeśli będę tutaj polecał tego typu programy, to dużo, dużo się nie będę jakoś tam z tym mylił. No, jest to jakaś szansa, wiadomo, nie zawsze to wygląda tak, jak wygląda. Koleżanka wygrała program, a większą karierę jak na razie robi, przypuśćmy, Natalia Lubrano, która odpadła gdzieś tam na jakimś etapie wcześniejszym. No ale jest to jakiś tam, że tak powiem, start, jeśli ktoś marzy, czy tam ma pasję, jest utalentowany, to jak najbardziej.
Wspomniałeś o młodej perkusistce Hani. Dosyć niespotykane w Polsce szczególnie kobiety perkusistki. Jakim cudem trafiła do was Hania?
Dużo piję. <laughs> Żartuję oczywiście. No, u nas był taki moment w zespole, że była rotacja po prostu, zmieniali się perkusiści, gitarzyści i w pewnym momencie po prostu chcąc nagrać płytę, musieliśmy jakoś ustabilizować skład, tak. Było różnych perkusistów, jedni się podobali, drudzy nie, a gdzieś tam właśnie Hanię przyuważyliśmy, która miała potencjał, talent i jakoś technicznie też dobrze wyglądała z perspektywy technicznej. Uczęszczała do szkoły muzycznej na perkusję, której nie skończyła, no ale już tego nie będę <laughs> drążył tematu. No jest dobra, jest cios, baba gra jak chłop i o to nam chodziło.
I radzi sobie z chłopakami?
No jasne. My pierwsi idziemy spać, ona ostatnio zawsze. Także ma formę, nie? <laughs>
Utożsamiani jesteście głównie ze sceną bluesową, ale w swojej twórczości nie trzymacie się schematów, czerpiecie z różnych stylów muzycznych.
To znaczy powiem tak, w zależności od danej imprezy i zapotrzebowania, bo jeśli ktoś dzwoni, przypuśćmy Festiwal Blues Express w Zakrzewie, czy jakiś, nie wiem, Blues Festiwal w Suwałkach, to nastawiamy się, jeśli chodzi o repertuar, bardziej grać tak bluesowo-rockowo, ale teraz ostatnio w różnych stacjach radiowych i przy różnych audycjach Gra się nasze utwory, które są, może troszeczkę odbiegają od tego stylu. No staramy się jakoś tworzyć utwory takie, żeby przypasowały każdemu do gustu i myślę, że jakoś tam to wychodzi no, w miarę dobrze. Nie, no to tyle. Nie?
No i na zakończenie oczywiście, jakie plany ma zespół na najbliższe miesiące, bo słychać po głosie, że chyba eksploatowany mocno.
No, szczerze powiedziawszy, jedziemy już od niedzieli. Zaczęliśmy, że tak powiem, nasz sezon. Jest to nasz chyba piąty koncert dzisiaj. Nie ukrywam, że jestem troszeczkę przeziębiony, zresztą nasza perkusistka też, wirus, no, czynniki zewnętrzne. Nie ukrywam, zimne piwo również, bo tak jak to mówił pan Borysewicz, no nie ma grania bez picia. <laughs> Nie no, żartuję oczywiście. No jesteśmy już zmęczeni, nie powiem, no ale trzeba wykonać robotę i tyle.
Naszym gościem był Damian Michalski, wokalista zespołu Nadmiar. Serdecznie dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również, pozdrawiam.
Do zobaczenia.